Witajcie w kolejnym odcinku z serii Wszystkie postacie z gier o Reksiu. Dziś porozmawiamy o wehikule czasu. Gra zaczyna się intrem, w którym sędziwy Kretes opowiada swoim wnukom przygody, które przeżył w młodości wraz z dzielnym psem Reksiem. Następnie gra przenosi się do teraźniejszości na podwórko, gdzie kogut wynalazca przekazuje głównym bohaterom informacje, które były zawarte w tajemniczym liście z dalekiej przeszłości od Nostradamusa.
No, rozumiem, że nie chcecie, by tak się skończyła wasza historia, nasza przy okazji też.
Ech, dobrze rozumiesz, kogucie.
W takim razie, bez dalszych opóźnień, zapraszam was do warsztatu.
Reksio i Kretes muszą udać się na misję w przeszłość do średniowiecza, by odnaleźć Nostradamusa, który potrafi odwrócić bieg historii. Muszą zbudować wehikuł, którego projekt był w liście. Aby wyłowić z zestawu części potrzebne do wehikułu, muszą zbudować żurawia, którego zaprojektował kogut wynalazca. Kornelek również pomaga głównym bohaterom, stojąc z boku i obserwując budowę.
Jak wam się udało przyczepić tę beczkę?
Prehistoria. Okazało się, że Kretes źle nastawił koordynaty czasoprzestrzenne i przez to bohaterowie trafili do prehistorii. Tam zostają uwięzieni w rozpadlinie. Po kilku perypetiach udaje im się wydostać i wychodzą na prehistoryczne podwórko. Tam spotykają przodków kogutów i Reksia. Prareksio to prapies, przodek głównego bohatera. Malował swoje obrazy ogonem wiewiórki. Potrzebna była mu do czegoś kość. W zamian daje nam maczugę. Sam siebie nazywa Grano Hau Hau, czyli duży pies. Podobnie jak inni prehistoryczni mieszkańcy, mówi w języku jaskiniowców. W przeciwieństwie do swojego potomka nosi ubranie.
Tam grano hał hał gnatus, grano gryzu ciach ciach, grano hał hał tam, minio hał hał bam bam.
Salwadoryk chciał wyrzeźbić płonącą żyrafę. Nawiązanie do obrazu Salwadora Dali. W jego szufladzie znajdziemy chomika, sznurek oraz kamyk. Mieszka blisko jaskini, która została zremontowana przez Reksia poprzez wybuch.
Ark, Ryju und Hau Hau, a jamma Salwadorek.
Ryku zbudował prehistoryczny samochód z kwadratowymi kołami.
Dobry, jestem komandor Kretes, a to dzielny pies Reksio.
Arka ryju und hał hał, a jam Rykus.
Reksio i Kretes przynieśli mu szablonozębnego chomika, który został napędem dla autka, oraz zmienili koła na okrągłe. Wtedy mogli pożyczyć samochodzik od Rykusa, aby wyruszyć w stronę kopca.
No, pełen wypas.
Tam spotykają starożytnych kretonów, którzy chcą uratować dinozaury od katastrofy. Niestety krety zauważyły, iż mogą spokojnie oddychać na ziemi bez skafandrów i chciały tam zamieszkać, więc nie myślały już o pomocy prehistorycznemu gatunkowi.
Kret.
On, on, on oddycha bez skafandra.
Patrzcie, bocian.
No nie wierzę.
Tu można oddychać.
Reksio i Kretes zasiadają na statek i teleportują dinozaury w bliżej nieznane miejsce. Średniowiecze. Gdy Reksio i Kretes w końcu przenoszą się do średniowiecza, od razu wpadają w ręce, czy raczej łapki, zakonu ryżokitowców.
Nikt nie spodziewa się hiszpańskiej inkwizycji, a tym bardziej nas, zakonu ryżokitowców, strażników wspomnianej właśnie kultury, ale osobistej.
Ponieważ początkowo są oni antagonistami i więżą Reksia i Kretesa w lochach oraz torturują. Strzegą oni praw uprzejmości i od wieków sklejają różne rzeczy. Ich siedziba jest wielkim i zawiłym labiryntem. Mają także salę z lejem czasowym. Zakon ryżokitowców powstał przez Kretesa, kiedy zbił posąg Ibisa w starożytności. Wcześniej zgromadzenie rozszerzało kult Ibisa. Po wydostaniu się z siedziby zakonu ryżokitowców, bohaterowie wyruszają na poszukiwania Nostradamusa. Trafiają do karczmy pod różą, gdzie nad nią ma się znajdować wskazówka.
Y, szukamy niejakiego Nostradamusa.
Eee, w życiu mnie słyszał.
No, nie udawaj. Mamy odszukać wskazówkę nad, pod różą.
Tu jest pod różą. Nad pod różą to będzie po schodach do góry.
Barman jest mało pomocny, za to jego stryjek Maćko bierze czynny udział w rozwiązaniu zagadki, która ma doprowadzić do Nostradamusa. Muszą mu poprzestawiać ryja.
Yy, przepraszam, yy, ale musimy panu poprzestawiać yy, ryja.
Au! Au!
Cyk.
Ej! Ej!
W końcu otwiera się klapa od piwnicy, gdzie przesiaduje bardzo tajemniczy jegomość.
Witajcie, podróżnicy. Jestem Nostradamus. To ja was wezwałem. Ja.
W miarę postępu akcji gry okazuje się, że to tak naprawdę wnuki Kretesa w przebraniu. Imię Nostradamus powstało właśnie z pierwszych sylab ich imion. Nosek, Trampek, Dantek i Muszka. Idea postaci powstała prawdopodobnie dopiero, gdy wnuki utknęły w średniowieczu. Wcześniej odbywały podróż w czasie bez przebrania. Możemy zauważyć ich cienie w świątyni kultu Ibisa w starożytności. Wehikuł zbudowały na podstawie opowieści Kretesa. Nie wiadomo, w jaki sposób dowiedziały się o albumie, lecz postanowiły go przechwycić, by sprawdzić prawdomówność babcia.
Ej, Trampek, zobaczcie tu. Bierzemy.
Ja! Zobaczmy, czy nas babci nie robił w trąbę.
W nogi, do leja!
W celach pamiątkowych zakupiły również szkatułkę.
Po ucieczce wnuków uwagę kultu zwrócił Kretes, niszcząc pomnik Ibisa. Uciekł on z Kretesem, nie przepraszając, czym spowodował zmianę linii czasowej na tę opisaną później w ich liście. Podróż wnuków skończyła się w średniowieczu, gdzie ich wehikuł uległ uszkodzeniu. Przebrawszy fałszywe imię i wygląd, postanowiły skontaktować się z Reksiem. Z pomocą spotkanego przypadkowo maga, prawdopodobnie kogoś z Rady Siedmiu Czarodziejów, nie wyłączając tego, który tak potwornie mąci. Umieściły szkatułkę wraz z listem i niebieską kością w albumie. W liście zamieściły opis zmienionej przyszłości, możliwe, że odwiedziły ją przed dotarciem do średniowiecza, oraz plany wehikułu. W trakcie akcji Reksio i Wehikuł Czasu czekały na Reksia i Kretesa w karczmie pod różą, zabezpieczywszy wejście do pomieszczenia zagadką ze stołami. W trakcie podróży bohaterów do przyszłości uciekły przed zakonem ryżokitowców do twierdzy Rabarbark, zostawiając list z informacjami dla Reksia i Kretesa. Ostatecznie nakazały bohaterom zwrócić skradziony album, podając współrzędne czasowe swego pobytu w starożytnym Egipcie. W naprawionej linii czasowej czekały na Reksia i Kretesa w siedzibie zakonu ryżokitowców. Wraz z bohaterami wróciły do przyszłości, nie zdradziwszy im wprost swojej tożsamości.
Pora się nam rozstać.
Jak to? Ja, jak już tu jestem, to chętnie bym zobaczył, czy jednak nie skończyłem jako stary, zgrzybiały babci.
E, e. Zapewniam cię, babciu, <clears throat> zapewniam cię, Kretesie, że nie. No może trochę.
Kto to się zaśmiał?
Zdawało ci się, w każdym razie nie powinieneś spotykać się z samym sobą w przyszłości.
No dobra.
A więc żegnajcie, przyjaciele.
Aby dostać się do leja czasowego w siedzibie ryżokitowców, Nostradamus radzi klepnąć trzy razy w stopę posąg króla Korybuta dość mocnego na rynku i iść podziemnym przejściem. Niestety na bohaterów czeka kolejna zagadka, czyli herb króla. Aby go poznać, Reksio i Kretes muszą odwiedzić zamek i wygrać turniej rycerski. Na dziedzińcu zamka Reksio i Kretes spotykają Herolda Harolda, który zaprosił Reksia do uczestniczenia w turnieju rycerskim, gdzie robił za komentatora.
Witam waszmościów. Jestem Herold Harold i od razu małe pytanko. Jeden z rycerzy nie dojechał na turniej. Akurat jego zamek jest oblegany przez Mongołów. Czy może któryś z panów nie zechciałby zająć jego miejsca w nadchodzących zawodach?
Po wygranym turnieju rycerskim Reksio poznaje króla Gluttona szóstego Tłustego oraz herb.
Czcigodny królu Gluttonie, Bekonie, szósty, tłusty, ty! Oto przed tobą dzisiejszy czempion. Reksio zwany dzielnym psem.
Rycerzu, możesz się teraz zanurzyć w aurze świetności naszego króla.
Zła przyszłość. To tutaj Reksio i Kretes mają odnaleźć dom z czerwoną dachówką i powiedzieć dziadce, która tam mieszka, by pilnowała babcia, by ten nie opowiedział wnukom o wehikule. Krecia robota, jak powiedział Kretes. Bohaterowie muszą przejść kanałami, gdzie ryżokitowcy depczą im po piętach.
Alarm! Alarm! Brać ich! Są w kanałach! Jurek, Marcin, za nimi!
W tych kanałach bohaterowie spotykają także stare koguty, o których już mówiłam w innym materiale. Po dotarciu do domu z czerwoną dachówką okazuje się, że jest już za późno i wita ich ze zniecierpliwieniem stary kret, który okazuje się być Kretesem. Twierdzi on, że nie ma wnuków i żadna dziadka tu nie mieszka. I w końcu wygania naszych bohaterów.
Bzdury! Dzielnego psa Reksia zabrali dawno temu, a ten kret Kretes, mój drogi, to jestem ja! No nie wierzę. Bzdury, żadna dziadka tu nie mieszka i nigdy nie mieszkała. Znałem kiedyś taką jedną dawno, dawno temu, ale co się z nią stało? Hm, nie wiem, Molly jej chyba było. Dzieci nie miałem. Raczej, a tym bardziej wnuków. Zresztą, czemu ja wam to w ogóle mówię?
Ponownie średniowiecze. Bohaterowie muszą więc ponownie wrócić do średniowiecza, żeby porozmawiać jeszcze raz z Nostradamusem, którego już nie ma w karczmie pod różą. W liście Nostradamus zostawia informację, że muszą odszukać konia Roberta, który wie, gdzie on aktualnie przebywa. Koń ten ma wadę wymowy, po czym mogą go rozpoznać.
Koń Robert we własnej osobie, gramolcie się na mój grzbiet, zawiozę was do twierdzy Rabarbark.
Ho, ho, wadę wymowy to ty rzeczywiście masz.
Zawozi on ich do twierdzy Rabarbark. Po kolejnej konfrontacji z Nostradamusem bohaterowie wracają na średniowieczny rynek, gdzie mają zbudować pierwszy w dziejach helikopter, którego projekt przygotował kot Leonarda da Vinci. Sam mistrz pędzla akurat tworzył dzieło, do którego pozowała Mona Lisa. Kot Leonarda jest łudząco podobny z zachowania i mowy do koguta wynalazcy, mimo że jest kotem.
Witajcie, ko, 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 kochani.
E, witaj, kocie. Jesteś kotem, tak?
Ko, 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 konkretnie jestem ko, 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 kotem Leonarda da, da, da Vinci.
Aha.
Zbudowany helikopter ląduje na dachu zakonu ryżokitowców, dzięki czemu Reksio i Kretes mogą dostać się do Leja. Starożytność. Reksio i Kretes lądują w starożytnym Egipcie, gdzie ma się rozwiązać cała sytuacja. Pierwsze, kogo spotykają, to strażnicy mantry Ibisa. Sama mantra Ibisa to zaszyfrowana mapa, dzięki której można było dostać się do siedziby kultu Ibisa. Mantra Ibisa była ścisłą tajemnicą, dlatego była przechowywana w pamięci dwóch mędrców w starożytnym Egipcie. Jeden znał pierwszą część, a drugi część drugą. Aby poznać ją w całości, musimy wykonać dwa zadania.
Jedno dla strażnika Kreta, przynieść mu trzy skarabeusze.
Prowadźcie do mnie trzy skarabeusze, a zdradzę wam pierwszą część mantry Ibisa.
Drugie dla strażnika Koguta, naprawić mini sfinksy, którym odpadły głowy.
Musicie najpierw wykonać zadanie.
M- może coś łatwego, co? Po znajomości.
Coś łatwego, go, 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 go. Ej, no dobra. Całkiem niedawno bogowie się na nas obrazili i tupnęli wielkim sandałem w ziemię. Dużemu sfinksowi odpadł nos, a małym sfinksom głowy.
Sandałem, <laughs> aha.
Dopasujcie głowy do reszty ciał, a zdradzę wam drugą część mantry.
Po przejściu rozpadliny węży oraz wnętrzach piramidy, bohaterowie trafiają do sali, gdzie lisy oddają pokłon bóstwu Ibisa. Wtedy też Reksio i Kretes są świadkami, jak małe krety kradną księgę. Kult składa się z wielkiego mistrza i członków o równych prawach. Kult Ibisa nie miał konkretnego celu do wykonywania, więc lisy prosiły Ibisa o znak, który miał wskazać im cel, którym kult miałby się zająć. Gdy nasi bohaterowie szli do Leja, Kretes przez przypadek roztrzaskał posąg Ibisa, potykając się o skarabeusza. Kult postanowił zająć się więc likwidacją braku kultury i założył zakon ryżokitowców. Kretes wraz z Reksiem przeprosił członków kultu i zostali oni mianowani prorokami uprzejmości.
Chciałbym was serdecznie przeprosić za wyrządzoną szkodę.
O!
Jest nam niezmiernie przykro z powodu mojej niezgrabności w ruchach. Mam nadzieję, że wasz posąg da się skleić.
O! Skleić!
Jednocześnie gorąco namawiam was, żebyście rzeczywiście pracowali na rzecz krzewienia uprzejmości i kultury osobistej. Jeno bez przesady.
Pięknie powiedziane.
Średniowiecze po raz trzeci. Po odkręceniu historii Reksio i Kretes zgarniają Nostradamusa, którego odwożą do świetlanej przyszłości. Bohaterowie żegnają przyjaźnie nastawieni różokitowcy. Kot Leonarda, koń Robert, barman z karczmy pod różą i Herold Harold, dwudziesty wiek. Niestety Nostradamus nie znał dokładnego czasu, który Kretes miałby ustawić na wehikule. Dlatego bohaterowie lądują w dwudziestym wieku, w złotej erze wynalazku, na podwórku Herfinderhana, o którym powiem więcej w materiale o grze Reksio i Kapitan Nemo, gdzie ich wehikuł zostaje roztrzaskany przez lokomotywę, co oczywiście uniemożliwia im ponowne cofnięcie się w czasie.
Sukces, sukces! Lokomotywa działa! Muszę natychmiast zadepepeszować do kapitana Nemo!
Nasz wehikuł rozbity w drzazgi! Coś ty narobił, Herfinderze! O matku, matku, matku! Czy kiedykolwiek uda nam się wrócić do domu?
To wszystko w tym filmie. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym.